Lobo Moto Camp dwa tysiące dwudziesty trzeci dobiegł końca. Po dwóch latach przerwy wróciliśmy do Włoch, żeby dobrze potrenować, żeby nauczyć nowych ludzi nowych umiejętności. Ten rok był na pewno wyjątkowy z uwagi na pogodę, dlatego że przywitał nas deszcz i tak naprawdę większość czasu jeździliśmy po mokrych torach, po, po torach błotnistych. Osobiście jestem naprawdę bardzo dumny ze wszystkich uczestników, ponieważ dali radę. Wyciągnęli z tego bardzo dużo lekcji. Myślę, że wszystkim się podobało. Tym bardziej, że ostatnie dwa dni już były dla nas bardziej łaskawe, było słoneczko, była fajna pogoda, tory były też fajnie przygotowane.
Całościowo jestem bardzo zadowolony. E, dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli, dziękuję wszystkim, którzy nas wsparli. Do zobaczenia za rok.